Czas wyborów, szczególnie wyborów do władz samorządowych, do Sejmu, jest takim czasem, kiedy przychodzi nam rozstrzygać, co wybieramy, za czym się opowiadamy. Myślę, że to jest jedna na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat, to mam na myśli, jedna z ważniejszych chwil, kiedy jest okazja, by zmienić Polskę, by zmienić ją na lepsze, by żyło nam się po prostu lepiej. Analizując zachowania Platformy przez ostatnie osiem lat, przypomina mi to rządy mafii pod maską demokracji. Ci ludzie zachowali się jak nieudacznicy, którzy traktując państwo, naszą, naszą ojczyznę jak prywatny folwark. Wszyscy zapewne znacie albo słyszeliście o taśmach nagrywanych z ukrycia, z podsłuchu. Były to, nazywane są to taśmy taśmami prawdy. Z tej prawdy wynika, że nie ma państwa, szczególnie z wypowiedzi ministra spraw wewnętrznych, który powiedział, że państwo nie istnieje, że państwo to za przeproszeniem kamień i kupa. I właśnie dlatego powinniśmy stanąć na wysokości zadania i skorzystać z tej szansy, jaką daje nam możliwość zmiany rządów. I znając osobiście dobrze Krzysztofa, wiem, że ten człowiek spełni to zadanie, że wypełni nasze marzenia o innej Polsce, o innym kraju. Że jego młodość, zapał, patriotyzm, chęć do tworzenia czegoś nowego, do zmian spowoduje to, iż będzie inaczej, by były nam się, by żyło nam się lepiej. Dlatego też gorąco namawiam do tego, żebyście Państwo głosowali na Krzysztofa Tołwińskiego. Zgadzasz się ze mną, Krzysiu?
Tak, zgadzam się, Jurku, i ja tylko dodam, może by, byśmy mogli, mogli w ogóle żyć, bo wydaje mi się, że jesteśmy faktycznie w stanie potężnego zagrożenia raz państwa, a, a dwa, jeśli tak dalej miało być, suwerenności naszej. By nie przyszło, że w najbliższym czasie, przy określonej geopolityce, może przyjść taki moment, jak znamy to już z dziejów y, y, poprzednich, a tą rzeczywistość tak bym scharakteryzował. Mamy taki okres saski. Zgadza się? Jak osiemnasty wiek.
Tak, tak.
Zakochani beznamiętnie w Zachodzie, wszystko co z Zachodu to dobre, zostawiliśmy, odwiesiliśmy własne gdzieś ambicje na kołku, armię, wszystko po kolei, gospodarkę. I mamy taki quasi saski, ala saski okres.
Czyli chcesz powiedzieć, że to jest Sejm czteroletni? Że wasze działanie można nazwać działaniem Sejmu czteroletniego.
Możliwe, możliwe, możliwe. Tak jest. Ale jeśli idziemy tą analogią, to sam dobrze wiesz, że po takim okresie saskim, osłabienia wewnętrznego państwowości, zakochaniu w Zachodzie, przychodzi smutne rozliczenie i przychodzi niestety Wschód, który nas no, w tym czasie co najmniej, co najmniej rozliczy, a pamiętamy, jak to było, że się skończyło tą, tą niewolą Bośmy byli słabi, niezorganizowani.
Co?
Więc tu fajnie, Jurek, właśnie powiedziałeś, autentycznie wydaje mi się też, że te wybory są dosyć wyjątkowe, bo mogą być to ostatnie wybory z punktu widzenia, gdzie jeszcze mamy szansę na zachowanie suwerenności państwa. Ja nie mówię o żadnej demokracji, bo tak jak powiedziałeś, ta demokracja jest czysto pozorna, iluzoryczna i to nie jest wina chyba tylko polityków, ale nas też jako społeczeństwa całości. Natomiast waga tych, tych autentycznie wyborów parlamentarnych jest bardzo wysoka, bo stawką możliwe, że, że jest także nasze życie.
Tak. Tak, musimy się wyrwać, bo jesteśmy zatomizowani. Napuszczane są jedna, jedna grupa na drugą, prawda? Chodzi o to, żeby nas zniechęcić, byśmy nie chcieli, by nam się nie chciało chcieć.
Dokładnie, tak jest. Byśmy nie mieli ambicji.
Nie. Tak, byśmy nie mieli ambicji, byśmy nie rozumieli polityki, nie rozumieli tej sytuacji, w której jesteśmy, gdzie y, ostatnia, prawda, festiwal obietnic, y, premier Kopacz jest, jest dla mnie, przypomina to wiersz Miłosza.
Celu. Mhm. Mhm. Tak, tak.
Mów do mnie, mów jeszcze, mów do mnie, ja bajki tam kocham ogromnie. To tak to, tak to wygląda. Nie dajcie się Państwo zwieść. Rzeczywistość jest zupełnie inna. Trzeba stawiać na ludzi, którzy są twardzi, patriotyczni i chcą, bo i patetycznie, jeśli to zabrzmi, że kocham naród, to, to prawda, bo to za tym w parze idą inne również działania zmierzające do poprawy tej sytuacji. I przyznaję Ci rację, Krzysztof, ale no ale trzeba się, żeby, żeby chciało się nam chcieć, żebyśmy jednak poszli na wybory i oddali głos na Prawo i Sprawiedliwość. Na Ciebie.
Dziękuję, Jurku. Dziękuję.